Witam serdecznie na kanale Primanki. Dzisiaj znowu z nad, zobaczcie, przepięknej rzeczki. Oczywiście za trocią, czyli letnia troć 2021, odcinek trzeci. Przyjechałem tak na 2-3 godzinki, czasu za dużo nie mam, ale dawno tutaj nie byłem. Mówię, przejdę się, zobaczę, jak wygląda rzeka. Wczoraj było oberwanie chmury, tutaj u nas lało i to tak podtopiło w mieście trochę i tak dalej. Także liczyłem na to, że może troszeczkę woda podskoczy, ale no nie widać tego. Może jeszcze chwilę trzeba poczekać, bo ta rzeka akurat, ona tak pomału tą wodę zbiera. Inne rzeki szybciej przebierają, a tutaj tak pomału. Ale to nic, pochodzę troszeczkę, pochodzę. Zobaczymy, co się będzie działo. Aha, jeszcze dodam. Popróbuję błystki na tą małą wodę, popróbuję błystki, jakie będą się tutaj sprawdzały, żeby nie ryć po dnie ani tego. Sprawdzę, jakie tutaj, czy te modele i to wszystko, które robiłem dawniej na tą właśnie małą wodę letnią, będą chodzić jak należy i pokażę Wam zestawienie tego, jakie gramatury i jakie rozmiary błystek warto na taką małą wodę używać. Także zapraszam do oglądania. Siedzi, a to co to? Spadł, okoń chyba. Chyba okoń. Dziubią te okonki inne. O, to ja tu muszę sobie przyjechać na takie rekreacyjne łowienie. Okonkowo, klenikowo, jazikowe. No i co? I niby tam? Nie. To trzeba tędy iść.
Tędy trzeba. O, patrzcie, co wyciągnąłem. Zobaczcie. Jest błysteczka wyciągnięta, jest. No, błystka na wirówkę. Tak lało. <clears throat> Tak lało. Przecież, że to niewiele, niewiele zmieniło, jeżeli chodzi o wodę. Naprawdę niewiele to zmieniło. No. Siedzi. Mówiłem, że okonki dziobią, a to nie okonek nawet. Patrzcie na to. No jednak rzeka jest przypilnowana i tak dalej. I zarybiana. To jest smolcik. Mały. No puszczę, puszczę, delikatnie puszczę. O, mały smolcik. Bardzo ładnie. No. To nie okonek stukał, tylko smolcik. Bardzo fajnie. Jest potencjał teraz. Bo po prostu poprzednio to byłem parę lat temu, to tu nic nie było, nic tu nie pływało. Tu nie było ryb. Jak nie było troci, to tu nie było ryb. Pojedyncze jakieś tam pstrążki, czy nie pstrążki, czy tam coś tam, okonki pojedyncze. A tu widać, że coś się dzieje po prostu. Jakieś ryby pływają. Bardzo się cieszę, że któraś rzeka po prostu żyje, bo reszta to pustynia.
Zmienię błystkę, bo sobie wziąłem tutaj do innego pudełka kilka, żeby zobaczyć na tą małą wodę, co teraz szykować, bo to się nie zapowiada, żeby jakaś woda była nie wiadomo jaka. Ale popróbuję zobaczyć, jakie po prostu korpusy muszę teraz robić, żeby były akurat, akurat. No to moja standardowa, ten long ciemny. Dwójeczka. No i taka błystka jest akurat, nadaje się. Zaraz zobaczę jeszcze jajeczko, tą dwunastkę, czy przypadkiem z cieńszej blachy nie robić więcej na tą niżówkę. Tak, ale ten long jeszcze ciutkę wężej by musiał chodzić. Odrobinkę. O, i teraz jest akurat. Teraz jest akurat jak long. To już Wam pokazywałem kiedyś. Jak wirówka pracuje za szeroko, wystarczy wziąć szczypeczki i ją troszeczkę, zobaczcie, ją troszeczkę tak tutaj podgiąć, żeby ten profil błystki był większy. I wtedy wirówka będzie pracować wężej. Jak pracuje z kolei za wąsko, wystarczy skrzydełko splaszczyć, tak troszeczkę splaszczyć, splaszczyć i będzie pracowała szerzej. Ja tu zrobiłem sobie tego longa eksperymentalnie z troszeczkę innej grubości blachy skrzydełko. No i dlatego teraz musiałem sobie dopracować, jak on ma chodzić i już tak będę mógł sobie robić. O, znowu jakiś smolcik zebrał. Siedzi. Znowu jakiś mały żygajek, ale to też chyba smolcik.
Tak jest, zobaczcie. No, uspokój się, zaraz cię wypuszczam. Wyczepię go, żeby się nie mordował, szybko wam pokażę. Patrzcie. Smolcik. Smolcik elegancko. Czyli widać życie po prostu i perspektywę na przyszłość. Ale wody tutaj też maluteńko, maluteńko. Z tym, że no ja tą wodą, tak jak widzieliście w poprzednim odcinku, ja się tym tak mocno nie przejmuję. Ważne, żeby trocie były. No ale przydałoby się z kolei trochę wody, chociaż tak na kilka dni, żeby ta troć ruszyła z morza w rzeki. Jak już zacznie iść tak na dobre, to już będzie dobrze, to już będą ryby. To już dla mnie nieważne, może być i mała woda i mi to nie będzie przeszkadzało. Tylko tyle, żeby ryby zaczęły sobie iść. To jest najważniejsze. I co, tędy? Jak woda tak lepiej podskoczy. Tak. Jak woda tak podskoczy lepiej, ryby wtedy ruszą i zacznie się na dobre letni ciąg. Bo teraz to ja podejrzewam, że to takie z doskoku jakieś pojedyncze, pojedyncze ryby po prostu się pokazują. Co nie oznacza, że nie warto chodzić, no bo przecież nie musi być 100 ryb na odcinku. Wystarczy, że stoi jedna i weźmie. I dziękuję. Dlatego wiedząc nawet, że były zawody, święto troci i łososia, nie padła żadna ryba na tylu zawodników, ale to i tak o niczym nie przeświadcza, bo no wiadomo, no nie ma za dużo ryby w rzece, tak? Ale wystarczy, że stoi gdzieś tam jedna jakaś taka chętniejsza, weźmie i dziękuję. To jest trociowanie. Nie zawsze tych ryb jest na gęsto. Trzeba czasami wychodzić pojedyncze jakieś zasiedziałe sztuki. A poza tym dla mnie przyjemność wielka, bo dawno nie byłem, zobaczyłem sobie rzekę. I już wiem, że z chęcią będę tutaj przyjeżdżał sobie. Tylko dopasować sobie zestaw przynęt na tą małą wodę i można łowić.
Zobaczcie, to jest no, ruiny niedokończonej po niemieckiej elektrowni. Jeszcze takie bajorka zostały i tak dalej, ale patrzcie, jak Niemcy robili. Przepławka była od razu częścią projektu, tak? Przepławka. Tu i szła sobie tutaj aż do samej góry. Dbali o to, żeby jednak te ryby miały przejście. Jak rozmawiałem z takimi znajomymi starszej daty, to akurat nie na tej rzece, na innej rzece. Trocie potrafiły przejść z Parsęty do dopływu Parsęty przez dwa jeziora i na górne odcinki rzeki. Tak Niemcy po prostu robili, dbali o to, żeby te łososie jednak szły. Nie bez powodu w Koszalinie było kilka przetwórni troci i łososi. Mało kto może o tym wie, ale były przetwórnie niemieckie troci i łososia. Słynął Koszalin między innymi z tego. Praktycznie konserwy i tak dalej, wszystko szło na całą Europę, także widzicie. To nie jest duża sztuka pomyśleć i zrobić coś z głową. No, siedzę w zaczepie. Udało się wyciągnąć. No i zobaczcie, od niedawna zacząłem zamiast tych stożków używać trzech koralików. Tu są trzy koraliki i naprawdę daje to świetne, świetne łożyskowanie. Naprawdę bardzo dobre. Ślizga się na tym strzemiączko luks. Dopasowane trzy koraliki. Dobra. Pomalutku, po cichutku. Co to się stało?
Siedzi. Okoń. Ale fajnie chodzi sobie. No, jaki fajny okoń. Elegancki. Elegancki. No, nie chlap, bo mi tu cały obiektyw zachlapiesz. Elegancki okonek. No, wracaj do wody. Mykaj, myk, myk, myk. Kołowrotek trzeba przesmarować. Jak to skrzypie, ale to tutaj, tu w tej rączce skrzypi. No dobra, specjalnie dla Was sprawdzę jeszcze inne błystki, jak się będą zachowywały tutaj na rzece, na takiej małej wodzie. Ja założę na przykład tą czarną, ale to jest jajeczko 12-gramowe. To jest to mniejsze, ale z grubszej blachy. Zobaczę to, czy po prostu będzie trzeba sobie doszykować z cieńszej blachy, czy taka będzie akurat, tylko że po prostu rozmiar mniejszy. Nie no, luks jest, jak znalazł. Nic tu się nie zmienia. Tak jak szykowałem kiedyś na letnią wodę, tak jest i teraz. Dokładnie, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Dobra, to już jajeczko sprawdzone. Teraz zobaczę jeszcze tego bałwanka. Bałwanek to jest taka błystka 13-gramowa. Ona tak bardziej jak ta alga chodzi, moja trociowa alga. Nie kręci, tylko zamiata sobie. I kolebie. Perfekt. Perfekt. Na tą wodę perfekt. I jeszcze, co zawsze mówię, że jest na uniwersalną wodę.
Alga 15. Dla mnie ona już przyciężka, ale ona jest uniwersalna i na dużą, i na małą wodę się sprawdzała. Też spróbuję, żeby móc Wam pokazać zestawienie tego, co według mnie na tą wodę jest akurat. Oczywiście też się jak najbardziej nadaje. To jest uniwersał, ta alga. Ona ma takie dość szerokie kolebanie i się trzyma w nurcie. To jest to. I jeszcze oczywiście, no i jeszcze oczywiście mój komecik. Mój komecik trójka z tym grubym listkiem. Na wieprzy ryb mi to dało na małej wodzie i tutaj też, no to sprawdzę tak pro forma, ale też na małą wodę jak najbardziej się nadaje taka błystka. Bo na małą wodę nie ma co przesadzać z rozmiarem. Będziecie ryć po dnie, zaczepiać, bez sensu. Mała woda, a ryba jak ma wyjść do przynęty, to nawet przynęta prowadzona trochę wyżej wyjdzie. Ale ona nie wybija ich. O, ładnie idzie. Nie wybija ich na nurcie ani nic. Idealne na tą wodę. Na letnią taką wodę. Nie za dużą. No i już mi się to podoba. Super. Tak jest. Dobra, pokażę tutaj teraz zestawienie obiecane błystek, którymi na tej małej wodzie mi się akurat bardzo dobrze prowadziło je. Bałwanek 13 gram. Jajeczko 12-gramowe, to mniejsze jajeczko, ale też z grubej blachy. Je się bardzo dobrze prowadziło. No i uniwersalna alga 15-gramowa. I na małą wodę, i na dużą wodę się nadaje jak najbardziej. A z wirówek, no to tak, oczywiście long dwójeczka. Tutaj te weltiki, to jest Weltik 3, ale to jest tak rozmiaru właśnie longa dwójki na bałwankach te są.
No i komet trójeczka, to moja błystka na wieprze ulubiona, ale tutaj na parsencie też dawała radę i bardzo dobrze właśnie na małej wodzie się sprawdza, na letniej wodzie ogólnie, niekoniecznie takiej minimalnej jak teraz była, no ale ogólnie na letniej wodzie. No i to takie błystki, które mógłbym na tą właśnie niżówkę polecić. No nic, jestem już blisko szosy, także będę pomału kończył. No niestety spławu troci nie widziałem, ani troci nie widziałem. A nie, no jak nie widziałem troci? Przezłowiłem dwa smolciki. To przecież też troć, a nie krąp jakiś. Także no dwie trotki były. Małe to małe, no ale dwie trotki były. Spławu nie widziałem. No ale jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Będę kontynuował cykl letnia troć 2021. Może jeszcze uda coś się złowić, może coś dołowić. Jakąś trotkę tego lata. Zobaczymy. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Na pewno będą jakieś filmy jeszcze i z warsztatu, i z innego łowienia. Letnia troć swoją drogą. Także subskrybujcie, łapki w górę. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.